Hej, cześć, siemanko, z tej strony BartassGaming, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Po drugiej przerwie się widzimy. Dzisiaj sobie zagrałem wersję demko Blok Ekipa Alkoholipsa. Jest na tą grę duży hype. Na początku od razu powiem, że w tej grze występują wulgaryzmy i brzydkie słowa, więc jak ktoś tego nie lubi, albo jest z młodszą widownią, to radzę z tego filmu wyjść na wstępie, a starszych widzów zapraszam do oglądania. Jak wygląda dźwięk? Chyba spoko.
Ale mnie nosi, żeby w coś ponawalać. Dobrze, że przed
Właśnie nie wiem, czy dobrze? Chyba dobrze.
chwilą był wreszcie kurier z tym workiem treningowym, co go niedawno zamówiłem. Czekałem na niego z jakiś tydzień. Nie, dłużej, z 5 dni.
Wyżej WSAD, aby się poruszać. Jasne. O. Uderz. Wow, zamontuj worek w pokoju.
No i myk, wisi worek jak jajca wielbłąda. Tylko czy wielbłąd ma jajca? Dobra, mniejsza o botanikę, pora trochę ponapierdalać.
Ogólnie widzowie. Dobra, trochę przyciszę. Ogólnie widzowie, to niestety w tej grze pan otyły pan się nie postarał. I aby zrobić unik, dobra. I głosy postaci są AI, niestety. Zrobione przez sztuczną inteligencję. Dobra, nawalamy w ten worek, nawalamy, nawalamy. Oj.
Adrian! Co to za hałasy w twoim pokoju?
Cholera, akurat stara musiała wrócić z zakupów. A nic, mama, worek mi spadł. Jakiś chiński łańcuch mi sprzedali.
Jak spadł? Sam chyba tego nie zrobił, co? Ty to byś wszystko psuł! Już ja cię nauczę szacunku do pieniędzy. Chodź tu do mnie, ale już!
Ech, już idę, mama.
Dobra, musimy iść do mamy.
Całymi dniami się szlajasz po mieście, a jak już łaskawie jesteś w domu, to całe noce przed komputerem. Co ty tam robisz tyle czasu?
No te plany układam na siłkę. Treningowe.
Tak? Od tych twoich planów to już się cała klawiatura lepi, a ja nowej kupować nie zamierzam. Za robotę byś się wziął, śmieci wyrzucić. Worek stoi w kuchni pod zlewem. Już zaczyna śmierdzieć.
Ech, tak, mamo.
Ale worek działa oczywiście pod zlewem. Aby otworzyć dziennik zadań. N. A, N. Misja Sen o Warszawie. Weź śmieci spod zlewu w kuchni. W dzienniku zadań znajdują się aktywne i ukończone misje oraz ich cele. Jasne.
Tu chyba była kuchnia. Nie, tu była łazienka. Tu była kuchnia. Uderz. Dobra. Wyrzuć śmieci pod blokiem. O, matka stoi. Dobra. I tutaj jest wyjście z bloku.
O, cześć tato! Co tak późno wracasz z roboty?
Robota u klienta trochę się przedłużyła. Coś ta pralka nie chciała współpracować.
Wiadomo, dłuższa dniówka poleciała i tata też poleciał. W chuja z klientem, he he!
W jakiego chuja, Adrian? Normalnie praleczka naprawiona i śmiga jak nowa. Klient zadowolony, fakturka wystawiona.
Czej, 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 fakturka? Wszystko z tobą w porządku?
Oj, synek, nie wygłupiaj się. Och, cholera. Zapomniałem przybić pieczątki. Bez tego dokument jest nieważny. Wracam do klienta.
To było dziwne.
O nie, Pawełku, tak rozmawiać nie będziemy.
Co znowu?
Moją matkę kurwą nazwij, mnie chujem, wybaczę. Ale od Słowackiego to się odpierdol, bo zabiję. Ale po co te nerwy, Hubert?
<laughs> Dobra, już mi się ta gra podoba. Na pewno ją kupię i możecie oczekiwać serii z tej gry na kanale.
Elo, mordy, co tu się dzieje?
O, uszanowanie, Adrian. Może ty rozsądzisz naszą małą, prawda, dysputę. Pozwól, że zadam ci szybkie pytanie. Poezja czyjego pióra bardziej do ciebie przemawia, drogi prawda, Adrianie? Mickiewicza czy Słowackiego?
Jakiego kurwa słowiańskiego? O czym wy gadacie?
<laughs> Ja pierdzielę.
Widzę, że kolega, <laughs> mówiąc delikatnie, nie grzeszy, prawda, oczytaniem, więc nie ma sensu go dołować. Hehe, aleś mu powiedział, Paweł!
O nie, tak się bawić nie będziemy! Od kiedy wy umiecie czytać? Gadać zaraz jeden z drugim, o co tutaj chodzi? Bo jak nie, to w mordę!
Koledzy, latte gotowa! Hubert, dla ciebie wziąłem na sojowym. Pamiętam o twoim problemie. A co tu się dzieje?
To się dzieje, że wpierdol!
<laughs> Dobra. Ha. Ha. I H. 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 Kuźwa, zrespił się na nowo. Łodź się. I z dynki. Dobra. Robi się niebezpiecznie. Oj, Space on dostał. I z dynki. Dobra. Dobra. Oni chyba mają po 2 albo 3 życia. Tak to wygląda chyba. Fuck, nie trafiłem. Kurczę, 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 kurczę. Dobra. Dobra.
I z dynki. A ciebie normalnie. Chyba wszystko.
Co tu się dzieje?
Dokładnie.
Najpierw tata, teraz oni? Lepiej poszukam Wojtasa, może będzie wiedział, co robić.
Aby otworzyć mapę. Na mapie zaznaczona jest twoja pozycja oraz cel aktywnej zadania. No. Nie wiem, czy dobrze to przeczytałem, czy nie. O. Aby zacząć lub skończyć biegać pod shiftem. Faktycznie trochę szybciej.
Ty, kurwa, Spacon, ciebie coś pojebało, że się napierdalasz z naszymi ziomeczkami na rejonie?
Chociaż oni zachowują się normalnie.
Księga ulicy mówi jasno, jeśli trafisz na silniejszego, przyjmij z pokorą wpierdol od niego. Także szykuj dupę, mięśniaku, pora na tęgie manto.
O Boże, Jędrzej, ale to zabrzmiało pedalsko.
Kamil, spierdalaj. Pytałem dzisiaj, czy chcesz zapodawać nawikę, to nie. Myślę sobie, dobra, a niech się tylko ktoś odezwie, ale mu wtedy powiem.
Panowie, możemy już? Bo ja mam ważną sprawę i trochę mi się spieszy.
Patrzcie, jaki niecierpliwy. Będziemy się napierdalać, kiedy ja wyrażę zgodę. Dobra, już!
Dobra. Nawalamy się. Widzowie. To i co jest? Butelkami rzuca. I unik zrobił. O kurcze. No zrobiłem unik nie w tą stronę. 58 HP. 33. I jebut z dynki. Ty, bo nie mam energii. O nie. I co teraz?
Ty, kurwa, Spacon, ciebie coś...
A, dobra. Jeszcze raz. Ale to tak i tak nic nie daje te uniki. Cholipka. Dobra. Ty, bo ja dostaję tymi butelkami non stop. Dobra. Ty, to tak nie miało wyglądać, ale się zablokuje śmietnik.
15 HP, może mi starczy. Dobra, starczyło. Idziemy dalej do Wojtasa. O, jest Wojtas.
Wojtas, kurwa, mordo, powiedz, że chociaż z tobą jest wszystko w porządku.
Co ty, Spejson? Pojebawszy? Od tej mety ci znowu odpierdala?
Wojtas, na szczęście to ty!
No pojebało go.
Słuchaj, nie uwierzysz, co się stało. Mój tata był na robocie u klienta, co nie. I on wystawił.
No już! Wyduś to wreszcie z siebie!
Fakturę.
O kurwa!
No właśnie, i to nie tylko on. Inni też się zachowywali jakoś dziwnie. Zresztą chodź, przejdziemy się po Grochowie i sprawdzimy, ilu ludzi tak powaliło.
Dobra, zwolnij, już idę.
Parę kilometrów później.
No Wojtas, chodź, co się tak wleczesz?
Ile jeszcze tak będziemy łazić? Nogi mnie bolą.
Nie marudź, lepiej patrz tam.
Legia to jest tak zjebana, że myśli, że in vitro to pizzeria. W zasadzie to ich szydercza niechęć jest uzasadniona. Nasza Legiunia nie radzi sobie ostatnio najlepiej. Chodźmy, koledzy. Argumenty tych panów są za mocne. Nie wygramy tej dyskusji.
Czekaj, kurwa Wojtas, słyszałeś to?
Nie wierzę. Spejson, pieśń bojowa i do ataku. Skuć ryje frajerom.
Legia Warszawa to najlepszy klub, kto nie wierzy, to chuj mu w dziób.
Oj, biłem się z Polonią Warszawa. Znaczy z kibicami Polonii Warszawa. No co za menda, achtungami będzie mi rzucać. Dobra. Ogólnie widzowie na pewno możecie się spodziewać serii z tej gierki.
Wojtas, but mi się rozwiązał, weź mnie zamień na chwilę.
Na pewno będziecie mogli się spodziewać serii z tej gierki, jak wyjdzie. To ją na pewno kupię. Będziemy w nią grali. Może nawet na live'ach. Znaczy jeśli będę robił live'y. Jak bijemy 50 subskrypcji, widzowie, to robimy live'y. To jest nasz cel. Od 50 subskrypcji na YouTubie robimy co tydzień live'y. O. Albo co 2 tygodnie. A na razie to jest taka mała reaktywacja mojego kanału. Więc fajnie by było, jak ktoś jest nowy, to żeby zostawił subskrypcję albo łapkę w górę. Na pewno się przyda.
Co za menda, achtungami będziemy rzucać, no. Jutro widzowie możecie się spodziewać w odcinku z FIFA 23 kariery właśnie Polonia Warszawa. Reaktywujemy tą serię na nowo. Bo naprawdę warto mi się wydaje. No co jest, no? Dobra. Jeszcze tylko ten jeden został. Dobra.
Wojtas, czuję się jakoś dziwnie.
No nie, tylko nie mów, że się czymś zaraziłeś od tych lamusów.
To nie to. Po prostu czuję się, jakbym wszedł na nowy poziom. Spuszczania w pierdolu.
W sumie to też tak mam, dziwne.
B, aby zobaczyć statystyki postaci. O, mogę rozdać statystyki w żyćko. Umiejętności. Atak z bani. Wojtas nie pierdoli się w tańcu i po prostu wali przeciwnika z główki, zadając mu większe obrażenia. Nawijka. Wojtas dodaje sobie odwagi w trakcie walki, nawijając sierczystą zwrotkę. Śmierdząca skarpeta. Wojtas łamie konwencję genewską, rzucając przeciwnika swoją skarpetą, czym powoduje powstanie małej strefy zakażenia. Dobra.
Ale mniejsza. Musimy pogadać z Walem. O tej porze powinien być w robocie. Miał mi zrobić przegląd Bawary. Może już skończył.
A tak w ogóle to od całego tego napierdalania zgłodniałem. Może ojebiemy jeszcze kepsa, zanim pójdziemy do warsztatu.
W sumie można.
Dobra, ja chcę jeszcze raz i umiejki Spacona. Okrzyk bojowy. Spacon śpiewa swoją słynną zwiastującą wpierdol pieśń bojową, co pozwala mu wykonać atak zadający obrażenia wszystkim przeciwnikom dookoła niego. Mongolska meta. Spacon wstrzykuje sobie mongolską metę i na krótki czas staje się tak silny, że ja pierdolę. Ciężar winy. Spacon wyciąga z dupy hantelkę i rzuca w nią przeciwnika. Walu. Pies cieślaczek. Walo przywołuje swojego wiernego psa cieślaczka, żeby ten nasikał na przeciwników, spowalniając ich. Buch. Walo porządnie zaciąga się papierosem. Mechanik. Walo wykorzystuje swój fach, aby spuścić porządny wpierdol przeciwnikom, rzucając w nich serię narzędzi ze swojej skrzyni. A jakie zadania mamy? Trzech nierozłącznych kumpli chyba te zadania, tak? Tak. Porozmawiaj ze sprzedawcą kebaba.
Dobry.
Dobry, dobry, ja wam dziękować, że wy pokonać te łobuzy. Oni od rana mi pod kebab stać i dużo krzyczeć o jebaniu Legii. Klientów odstraszać. A to niedobrze dla biznes.
Nie ma sprawy, panie Turek. Takim lamusom spuścić w pierdol to czysta przyjemność.
No to chyba ja mieć dla was interes. Jak wy spotkać na mieście jeszcze takie łobuzy, to wy ich pobić w moim imieniu. Jak wy mi przynieść jakiś dowód, na przykład te ich szaliki, to ja wam to mocno wynagrodzić.
Dobrze, panie Turek. Będziemy o tym pamiętać. A teraz możemy złożyć zamówienie?
Ale jakie zamówienie? Wy dzisiaj za darmo dostać dwa kepsy na koszt firmy. I jeszcze raz ja wam serdecznie dziękować. Smacznego!
Dwa kebaby chcę. Albo otworzyć ekwipunek. Wybierz kebaba, a następnie zjedz go naciskając H. Dobra, i to życie odnawia, widzę. Wojtasowi też się przyda. 120 HP, 100 HP. Porozmawiaj z Walem w warsztacie. I musimy iść w lewo. O, jest warsztat. Wala. Dobra. Wchodzimy. Jest Walu.
Walu, mordo, nie uwierzysz, co się dzieje!
Niech zgadnę. Pan Wiesio dziwnie się zachowuje?
Skąd wiesz?
Widziałem go dzisiaj w warsztacie. Dogadywał z szefem szczegóły remontu jego łazienki. O wszystko go dopytywał. I taki był dziwny jakiś, ogolony i chyba trzeźwy. Ale to nie tylko on. Po drodze widzieliśmy, jak nam jakieś zjeby Legiunie obrażały. A nasi stali jak te pizdy. Znaczy chuje. I tylko tego słuchali. Podejrzane. Trzeba się temu przyjrzeć. Najlepiej będzie zacząć od pacjenta zero.
O nie, Walo, myślisz, że to może być zaraźliwe?
Spacon debilu, tak się tylko mówi. Musimy iść porozmawiać z panem Wiesiem i dowiedzieć się, o co w tym wszystkim chodzi. Ale najpierw muszę dokończyć tę jedną robótkę, bo szef mi nogi z dupy powyrywa, jak znowu się ulotnię wcześniej z roboty. A jak Bawara? Śmiga? Śmiga, śmiga, co ma nie śmigać. Zostawiłem ją przed warsztatem. Możemy nią potem pojechać do pana Wiesia.
Co jest? Cofamy licznik. Wow. Fajna minigierka.
O, dobra.
Gotowe. Książkowe 100 tysięcy na liczniku. Niemiec płakał, jak sprzedawał. Nie dziwne, zadbana fura. Widać, że tylko do kościoła było jeżdżone. Dobra, idziemy, zanim go kupisz. Do Bawary i rura na chatę Spejsona.
Podejdź do Barbary i wciśnij J. Kuźwa, nie przeczytałem. Ale mamy nowe zadanie. Pozdrowienia z Turcji. Pobij kibiców wrogiej drużyny i zawieź im szaliki 3. A u obcego rób jak u siebie. Podejdź ziomeczki spotykają się, żeby pogadać o nietypowym zachowaniu pana Wiesia. Dochodzą do wniosku, że najlepiej będzie po prostu z nim porozmawiać. Poleć Bawarą do blokowiska. Dobra. Blokowisko. Tutaj. Zium. <laughs> Zium. Dobra, fajne to było. Wchodzimy do domu. Gdzie pan może Wiesio być? W kiblu będzie? Nie. W salonie? Nie. No to w kuchni. Tak, w kuchni. Rozmawiaj.
Dzień dobry, synku. O, przyprowadziłeś kolegów.
Tato, nie będę ściemniać! Dziwnie się zachowujesz! Martwię się o ciebie!
Adrianku, o czym ty znowu opowiadasz? Jak dziwnie. Nigdy nie czułem się lepiej. Proszę pana, przejdę od razu do rzeczy. Od kiedy pan wystawia faktury za robotę? Ależ, Waldku, przecież nie można tak bez faktury. To by było nielegalne. A wszystko musi być eleganckie i transparentne. O kurwa, pojebało go. Nic z niego nie wyciągniemy. Trzeba się rozejrzeć po mieszkaniu.
Dobra. Ja tylko sprawdzę szybko, ile jest na nagraniu czasu. Czasu na nagraniu jest... Kurde, 20 minutek. To jeszcze spokojnie mamy czas. Dobra. Uderz.
No, piwerko skitrane na czarną godzinę to chyba z tatą jeszcze nie jest tak źle.
Nie byłbym tego taki pewien.
Przecież to pyskie normalne.
Spejson? Byłoby prościej, gdybyś umiał czytać, to jest piwo bezalkoholowe.
O Boże, tato, coś ty zrobił! Pewnie pomylił się w sklepie.
Oby tak było, ale na wszelki wypadek przeszukajmy mieszkanie. Może znajdziemy ich więcej.
O Boże, dobra. To z panem Wiesim jest bardzo źle. 4 piwa musimy znaleźć. W pokoju Spejsona nic nie ma. O, wieża jest. Dobra. To zostaje kibel chyba tylko. O! Mamy.
Skonfrontuj się z panem Wiesiem.
Panie Wiesiu, znaleźliśmy u pana piwo zero. Niech nam pan wyjaśni, co się dzieje. Walduniu, przecież to tylko piwo. Każdemu raz na jakiś czas zdarzy się wypić jedno czy osiem. Panie, ale to jest piwo bezalkoholowe. Piwo jak piwo, nie widzę różnicy. Tego się obawiałem. Wiem, czego teraz mu trzeba. Prawdziwych procentów.
Dobra. Kup prawdziwy alkohol monopolowym. Jaka się misja teraz zablokowała? Łykniem, bo odwykniem. Po rozmowie z panem Wiesiem i znalezieniu u niego piwa zero, ekipa dochodzi do wniosku, że potrzeba działać natychmiast. Pan Wiesio musi napić się prawdziwego alkoholu. To podjedziemy chyba pieszo. Nawet trzeba podejść pieszo. Po małpkę. Monopolowy. Rozmawiaj.
Dobry, ojczystą poproszę.
Niestety nie ma, ale mogę zaproponować nowość, ojczystą 0%. Są nawet wersje smakowe. Popcorn, brazylijska mandarynka.
Mogliśmy się domyślić, że do tego już doszło. A czy pan Jagiełło może prosić o ojczystą?
Ojej! Królowi przecież nie można odmówić, prawda? Proszę bardzo!
Mamy?
Walo, kurwa, ale żeby aż stówę, trzeba było dać mniej.
Mamy.
Wojtas, spokojnie. Frajer się nawet nie skapnął, że to stuwa z eurobiznesu. Ale dobra, teraz musimy wrócić do pana Wiesia.
<laughs> Dobra. No to wracajmy do pana Wiesia.
Aj, Przemo, aż mnie ręce świerzbią, żeby komuś mandat wystawić. O, patrz, ci nie wyglądają na rozgarniętych. Dawaj, zawijamy ich. Tomek, daj spokój, przecież niczego nie robią. Wyluzuj i odstaw te energetyki, zanim ci totalnie odjebie. Wyluzuj na służbie, bo zaraz tobie wlepię mandat. Mam lepszy plan. No i cierpliwości.
No i co się gapisz, pajacu?
Ha! Zrobieni jak dzieci! I myk! Używanie słów powszechnie uznawanych za nieprzyzwoite. Nie no, szacun! Wymuszanie mandatów samym spojrzeniem to już wyższy poziom. Nie bez powodu mówią na mnie bazyliszek.
Ale zaraz, co to ma być? To co się tak na nas lampisz, frajerze?
O ty! Z funkcjonariuszem się będziesz kłócić? Cyk! Obraza majestatu! No łącznie to będzie 150 złotych. Płatność kartą czy gotówką?
Chyba cię pojebało. Czy my ci wyglądamy na zamożnych?
Pojebało? Oj nie, nie, teraz to was zwijamy.
No nie zwiniecie nas.
Naciśnij V, by zobaczyć dostępną umiejętność i wybrać aktywną. To ja chcę to. Blokowują się wraz z poziomem ekipy, tym... Dobra. I co? Pod którym przyciskiem jest umiejka? A sprawdzę sobie, pod którym przyciskiem jest umiejka. J, wybierz umiejętność. To zobaczymy sobie w sterowaniu. Atak specjalny L. No, czyli to jest umiejka, dobra. A, jeszcze się umiejka nie odnotowała, teraz się...
Legia Warszawa to najlepszy klub, kto nie wierzy, to chuj mu w dziób.
Chuj mu w dziób. Dobra. I żeby nie było, widzowie, nie jestem kibicem ani Legii Warszawa, ani Polonii Warszawa. Dobra, leży. Dobra, wracamy do pana Wiesia. Tej, gdzie Walu polas? Walu, co ty robisz? Dobra, wracajmy. Nie tu. Tu.
No i co teraz, Walu?
Szybko, Spejson. Trzymaj starego i zaczynamy.
Dobra.
Ale co zaczynamy?
Nie ma czasu na wyjaśnienia. Po prostu rób, co mówię.
Musimy nalać wody do mordy.
Zbiera znaczki, Grzesiek jak wypije wody, to dostaje sraczki. Alfa lubi stać w warsztacie, Antek woli chłopców chyba. Zesram się ze szczęścia w gacie, właśnie weekend się zaczyna.
Kurde.
Był kiedyś taki film, 300 mil do nieba. Ja do nieba mam bliżej, pół litra potrzeba. Wódeczko, wódeczko, co żeś ty za pani, że po tobie wszyscy chłopcy zarzekani. I nie mów mi, żebym nie pił, proszę, są na świecie rzeczy gorsze, na przykład laseczka z fiutem. Scooby lubi w dół, stąd kropka przy oku, a jeden na 100 do piwa chce soku. Różne mają ludzie hopy, różne upodobania.
Poczekajcie, widzowie.
Talent jeden dobry, ja mam tryb do chlania.
O, dobra.
Był kiedyś taki film, 300 mil do nieba. Ja do
O, dobra. Chwilkę później.
Panie Wiesiu, jest pan z nami?
Tato, powiedz coś!
O, i tego mi było trzeba. Chyba się udało, ale było blisko. Jeszcze parę godzin trzeźwości i byłoby po nim. Jego organizm nie jest do tego przyzwyczajony. Teraz niech pan opowiada, co się stało.
Dobra.
Ostatnie, co pamiętam, to jak w piątek wróciłem po robocie. A po robocie, jak to po robocie, człowiek bywa trochę zrobiony. Więc postanowiłem uciąć sobie krótką, 3-godzinną drzemkę. Obudził mnie potworny kac, więc na szybko obaliłem kilka piwerek. Reszty nie pamiętam.
A skąd pan wziął te piwerka? Przecież by ich pan nie kupił.
Gdzie no, zerówki? Nigdy w życiu. Dostałem od klienta. Mariusz jakiś dziwny typ. Mówił, że po robocie nagroda się należy. Już ja mu kurwa dam nagrodę.
Spokojnie, panie Wiesiu, pan musi teraz odpoczywać, a my pójdziemy do tego Mariusza.
Dziękuję wam, chłopcy. Bez was Bóg jeden wie, ile bym tych faktur jeszcze wystawił. Tfu. Gdybyście potrzebowali mojej pomocy, to dawajcie znać. Ale skoro mowa o pomocy, to mam do was jeszcze jedną sprawę, chłopaki. Po tych moich ostatnich robotach ludzie sobie jeszcze nie wiadomo, co pomyślą. Zrobisz u jednego dobrze, to każdy będzie chciał dobrze. Trzeba ich znowu przyzwyczaić do standardów. To jak, pomożecie?
Co to za pytanie, tato? Pewnie, że pomożemy!
Dobra, to spotkamy się pod blokiem klienta, niedaleko Wisły.
Dzięki za spróbowanie wersji demo naszej gry. Dobra widzowie, gierka naprawdę zapowiada się spoko. Przyjemna się wydaje. Na pewno możecie się spodziewać serii z tej gry, jak już wyjdzie, bo gra naprawdę jest super, podoba mi się. Mam nadzieję, że wam coś się spodoba, w razie czego możecie pisać komentarze, sekcja komentarzy należy do was. Ja na koniec filmu tylko wspomnę, że miło by było, jakbyście zostawili subskrypcję oraz łapkę w górę, bo to mnie motywuje do dalszego działania. Ja się z wami żegnam, do jutra, cześć.